Siemano, z tej strony xCharlie, witam serdecznie, Time Bond, xCharlie, James Bond, tak zwany na stronie was powita z kodem xCharlie, darmowa skrzyneczka, także zapraszamy, zachęcamy. No i co, wbijajcie na Discord Fabryka Skinów, komentarz, like i wbijajcie na live'a, tak? Bo to też korzystne dla was będzie na pewno, ale to już w następnym. Dobra, na wstępie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, otwieramy kosę, także na wstępie testowe otwarcie, żeby zamylić tutaj, że tak powiem, koło losu. Koło losu musi być zamylone na jak knife. Uśmiechnął się jak czarny Polak przed walką i lecimy, kosa. Dobra, będzie coś korzystnego, tak myślę. Dzisiaj, o, no znowu Nawaja, człowieku, Safari Mesh to już z Afryki totalnie przyjechał ktoś, ale sto dolarów to też, to też nieźle, bo wiecie, jak coś kosztuje sto dolarów, no spoko, nieźle, okej. Nieźle, zostawimy sobie to i zostawimy na pewno, weźmy udział. Vendetta, tak jak już możecie wiedzieć z poprzedniego odcinka, to jest mąż Katalonii, tego kwiata, dziewczyny z Bogoty, której rodzina zmarła, ale ona sobie poradziła i wymordowała cały kartel. Ale to już tak na wstępie, że tak powiem, lecimy dalej. O te rękawice, powiem wam tak, o te rękawice, Kraken, fajnie, Kraken może być sześć dolarów, proficik, chociaż się zwróciło, ale powiem wam tak, w miarę się zwróciło, te rękawice są takimi sztosami, że chyba sobie, chyba sobie je wymienię na takie i przypuśćmy dopierdolić jakiegoś Dopplera. O, to by było konkretnie. Dobra, trzy skrzyneczki. Dobra, otwórzmy pięć. Lecimy pięć skrzyneczek. I pootwieramy sobie skrzynki Azdusa. Pozaczepiamy trochę tutaj ludzi. Patrzcie, co mamy! Kurczę. Tylko P dziewięćdziesiąt Asimów. Już myślałem. Pomiędzy nas zostawili. Ej, fajna ta skrzynka. Dobra, po dwie skrzyneczki. Dobra, też cztery dolary. Nieźle, nieźle. Przypominam, dzienny bonus. Otwierajcie, korzystajcie. Kod promocyjny tak samo. A my polecimy sobie na skrzyneczki. Trochę dodali skrzyneczek, że tak powiem, partnerskich. Aczkolwiek nie ma tutaj X-Charliego, bo wiecie, że xCharlie nie chciałby być tutaj na pierwszej stronie. Nie, no żartuję, ale zobaczcie, pojawiło się dużo fajnych nowych ludzi. Czy fajnych, to nie wiem, bo na pewno nie mają takich zasięgów, nie, to nie jest taka ekipa jak załoga Charliego. Także no nie wiem, czy tak fajnie. Sami, o, Amadeusz Ferrari jest. O, Amadeusz Ferrari. Nie zaczepiaj mnie. Nie zaczepiaj mnie. I tyle ci powiem. Otworzymy sobie Amadeusza Ferrari. Face to face. Robimy face to face z Amadeuszem Ferrari. Oh my god, xCharlie, James Bond kontra Amadeusz Ferrari. Jak jesteś w ogóle odważny, Amadeusz Ferrari, podejmij rękawicę ze mną. Face to face robimy i otwieramy skrzynki. Po pięć tysięcy złotych na G cztery Skinsie. I kto profit zrobi największy, przejmuje całe sianko. Podejmujesz się czy nie? A ja tworzę twoją skrzyneczkę i zobaczymy, co haładuj mi tu oddasz. W pokerze też mogę cię rozpykać. Są rękawice! No i Amadeusz Ferrari. Ty kurczę, widzisz, dobrze. Dziękujemy bardzo serdecznie. Fajny dropik siadł, fajna skrzynka w ogóle. No ale kurwa, jak od diabła skrzynka to jak ma być słaba skrzynka? Musi być taka przyciągająca właśnie wzrokowo, a pewnie ściąga tutaj. Dobra, promocyjnie jeszcze raz otworzę. Sticker siadł. No też, też ciekawie. To już widzicie, dwa dolary. sto trzy by było profitu. Nie no, fajnie.
Patrzcie, to kurczę, jaki proficik. Sprzedaj wszystko. Jakbyśmy sprzedali trzysta czterdzieści dolarów mamy, no to już prawie czterysta dolarów. Fajny, fajny proficik. Aczkolwiek ruszmy sobie jeszcze na ten evencik. Dopierdzielmy w tych skrzynki eventowe, bo chciałbym tych punktów nastukać. Face to face fajny wyszedł z Amadeuszem Ferrari. Skrzynki partnerskie, no powiem wam, zaskoczyły mnie tylko ze względu, że Amadeusz Ferrari się tam pojawił. No i tyle, i tylko tyle, bo xCharlie też tam powinien być obok niego. Sami wiecie dlaczego, bo sobie zobaczcie, jak tutaj kurwa załoga Charliego robi skrzynki xCharlie, xCharlie, a nie tylko, bo my kurwa nie tylko X Charliego wspieramy. To nie tylko xCharlie, bo załoga Luisa jest, wy nie wiecie, no to jest cała drużyna, dobra, lecimy z tymi skrzynkami, wbijajcie na Luis C S G O, tak samo do mojego brata Luisa, a my lecimy, time bound, let's go, ostatnie pięć skrzynek na zakończenie. Żartowałem. Ty, bo się wypukaliśmy, dobra, to pójdźmy na upgrader, dobra. Z babola machnąłem. To jakiś fajniejszy taki, może tak o. dwadzieścia jeden, to może czterdzieści siedem. Taka emeczka. Prawa strona troszeczkę w prawo. I oddało, zajebiście. To tak na zakończenie. Dziękuję serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.